Wiadomości lokalne Wałecka TV, witam Państwa. W okresie wakacyjnym spotykać się będziemy co 2 tygodnie od dzisiejszego wydania. W dzisiejszym wydaniu wizyta w Wałczu prezydenta Bronisława Komorowskiego. Ustawa śmieciowa, czyli kompletna dezinformacja społeczna. O przygotowaniach do pikniku militarnego w Strzalinach. W miniony piątek w Wałczu gościł prezydent Bronisław Komorowski. Na spotkanie przyszli licznie mieszkańcy powiatu wałeckiego.
W miniony czwartek w Wałczu gościł prezydent Bronisław Komorowski. Na Plac Wolności, gdzie odbyła się pierwsza część wizyty, przyszło kilkuset mieszkańców. Wyjątkowego gościa powitali gospodarze starosta Bogdan Wankiewicz i burmistrz Bogusława Towalewska. Prezydent chętnie pozował do fotografii indywidualnych, wymieniał krótkie rozmowy i uściski dłoni. Po około 20 minutach z Placu Wolności w asyście gospodarzy, mieszkańców i oczywiście oficerów Biura Ochrony Rządu prezydent przemaszerował do zespołu szkół nr 1 imienia Kazimierza Wielkiego. Tam spotkał się w auli z grupą około 150 osób, samorządowcami województwa, powiatu, poszczególnych gmin, przedstawicielami szkół, instytucji, służb mundurowych, przedsiębiorcami, sportowcami i przedstawicielami organizacji pozarządowych. Na początek starosta Bogdan Wankiewicz na prezentacji multimedialnej przedstawił najważniejsze inwestycje zrealizowane w ostatnim czasie, a także atrakcje i walory turystyczne ziemi wałeckiej.
Nasza wspaniała marka, Ośrodek Przygotowań Olimpijskich w Wałczu. Ośrodek, który spełnił swoją rolę, jeżeli chodzi o kształtowanie postaw, ale również no, taka mekka, w którym trenowało wielu wspaniałych olimpijczyków, a taką osobą, która ten ośrodek odkryła, to był Jan Mulak i to właśnie Wunder Team powstał w Wałczu, w tym ośrodku. Wielcy sportowcy, Adam Małysz na nartach, ale nartach wodnych. Ośrodek nie jest zamknięty, jest otwarty dla wszystkich mieszkańców powiatu. Ale też warto powiedzieć o firmach, które funkcjonują na terenie powiatu. Fabryka grzejników, jedna z największych, produkująca grzejniki właściwie na całą Europę. No i to jest ciekawostka przyrodnicza, czarodziejska górka, czy inaczej magnetyczna górka na trasie Strączno-Tuczno, w walorach przyrodniczych, że natura nam dała tak dużo.
Jak udało nam się ustalić, kancelaria prezydenta żądała skrócenia prezentacji.
Prezydent Komorowski w swej wypowiedzi wyraził duży podziw dla osiągnięć nie tylko samorządów, ale i całego społeczeństwa.
Dzisiaj myślę, że po tych 22 paru latach już zmiany możemy sobie śmiało powiedzieć, że nam się udało. To nie jest przypadek. To się udało w wyniku i ciężkich wyrzeczeń, ale także w wyniku ciężkiej pracy oraz pewnego poziomu optymizmu i wiary w to, że przyszłość do nas należy, od nas zależy to, czy ją potrafimy odpowiednio ukształtować. Bogaci o to doświadczenie 20 paru lat, powinniśmy znowu patrzeć optymistycznie w przyszłość, bo przecież wiemy, jak wielka ilość tych dokonań, które tutaj były prezentowane, jest związana z faktem członkostwa Polski w Unii Europejskiej. Jak wiele z tych inwestycji byłoby niemożliwe, gdyby nie wsparcie funduszami unijnymi. Dlatego mamy prawo i mamy obowiązek patrzeć optymistycznie w przyszłość.
Wizyta była typowo kurtuazyjna.
Ustawa śmieciowa wywołuje w Polsce bardzo mieszane uczucia. Podobnie w naszym regionie. Sprawdziliśmy, jak ocenia jej wprowadzenie lokalna społeczność.
Od 1 lipca w Polsce obowiązują nowe zasady w kwestii gospodarki odpadami. Polityka informacyjna prowadzona w gminach nie napawa optymizmem. Większość mieszkańców w powiecie wałeckim nie wie do końca, jak prawidłowo segregować śmieci. Najsmutniejsze jest to, że zastanawiają się, czy w ogóle segregować. Firmy, które odpowiadają za dostarczanie pojemników oraz odbiór śmieci, nie zdążyły wywiązać się ze swoich obowiązków. Największy chaos i niezadowolenie widać w Wałczu.
Ja raczej na niesortowanie i opłaty zrobię, a poprawy nie ma żadnej.
A przynieśli kosze na śmieci? Przywieźli na segregację? Bo do czego mam segregować śmieci, jak nie ma kosza na śmieci? No to do czego mam wyrzucać śmieci? Do starych koszy, które są tamtej firmy? No firma się moim zdaniem nie przygotowała, bo nie ma koszy na śmieci na segregację.
Wielu mieszkańców uważa, że ta ustawa i sposób jej realizacji w mieście to fikcja, że miasto w ogóle nie jest przygotowane do zapisu ustawy.
No a nic się nie zmieniło u nas na osiedlu. Jeden kosz na plastiki stoi, a drugi kosz na śmieci już.
Czyli weszła ustawa i nie funkcjonuje.
A idź pan, daj pan spokój. To są śmiechy. Co oni zrobili? Nic się nie zmieniło.
Pozostaje nam nic innego jak płacić.
No zapłacę, ja mam mało śmieci, ktoś ma dużo, to nie ile dadzą, tyle zapłacę. Bo patrzę, jakie tam hurby są. U nas też już zawalili całe śmietnisko i nie ma co z tym zrobić.
Tak to właśnie jest w życiu, że słabszy musi się zawsze podporządkować silniejszemu. Ten pesymizm wśród mieszkańców może być jednak na rękę dla wałeckiego ratusza. Gmina miejska w Wałczu będzie płacić najwięcej ze wszystkich gmin w powiecie za odbieranie śmieci posegregowanych.
Co gorsza, Wałcz jest jedyną w Polsce gminą, gdzie stawka za odbieranie tony posegregowanych śmieci jest wyższa aż sześciokrotnie niż tona śmieci zmieszanych. Wałeckim urzędnikom udało się całkowicie popsuć bubel ustawodawczy.
Gmina Tuczno przygotowała kolejną plenerową imprezę, w stworzenie której zaangażowana jest lokalna społeczność. Tym razem miejscowość Strzaliny pokaże swój militarny wizerunek.
W najbliższą sobotę w miejscowości Strzaliny, gmina Tuczno, odbędzie się już drugi z rzędu piknik militarny. Jest to impreza plenerowa w większości przygotowywana przez mieszkańców Strzalin przy współpracy organizacyjnej oraz finansowej firmy Motoarmia.
W tym roku tak jakbyśmy troszeczkę tą poprzeczkę podnieśli wyżej. Będzie czołg, będą przejażdżki, będą różne atrakcje, zjeżdżalnie nie tylko dla dorosłych i dla dzieci, ale głównie naszym zadaniem jest tutaj właśnie promocja naszej gminy i naszych bunkrów, naszej miejscowości.
Zachęt będzie bardzo wiele.
Będziemy też mieli grochówkę typowo dla uczestników i tego. Ściągamy różne grupy militarne. Oczywiście też będą organizowane różne pokazy. Tu przed wjazdem będziemy też mieli taką biuro po prostu przepustek. Głównym naszym sponsorem jest Motoarmia, nie?
Nie zabraknie także łakoci, co zagwarantują oczywiście mieszkanki wsi.
Wieś się przez to bardzo zintegrowała. Już zresztą chłopaki wykosili tutaj naokoło trawę. Zbyszek nie wspomniał o atrakcjach dla dzieci. Będą, zamek będzie dmuchany. No będzie trochę. My kobiety pieczemy ciasta pyszne oczywiście. Gdzie będzie smalec swojski, będą ogórki. Już tam nawet nie pamiętam co jeszcze, <laughs> ale będzie co zjeść.
Piknik militarny w Strzalinach ściąga wiele osób nie tylko z najbliższej okolicy, do czego zachęcają także współorganizatorzy.
Osobiście reprezentuję grupę ASG z okolic, czyli ze Złotowa, z Piły, z Jastrowia, z Czarnkowa. I podobnie jak w zeszłym roku będziemy również uczestniczyli w tym roku. Z atrakcji, jakie mam do zaoferowania, to będzie strzelnica, czyli będzie można postrzelać sobie na miejscu z naszych replik do wyznaczonych celów.
Prawdziwych nabojów, tak?
Nie, <laughs> nie, nie, tylko z replik. Będzie można oczywiście zobaczyć całe nasze oporządzenie, sprzęt, kamizelki, hełmy, maski gazowe. I mamy również w programie do zaprezentowania pewien pokaz, ale tu nie chcę zdradzać szczegółów, żeby to była niespodzianka.
Zapraszamy zatem wszystkich do odwiedzenia pikniku militarnego w najbliższą sobotę 6 lipca w miejscowości Strzaliny.
Oni są fantastyczni pod względem współpracy, integracji, jeżeli chodzi o przygotowanie takiej imprezy. Tuczno przygotowało kompleks imprez, które promują dane regiony, na przykład Strzaliny promują bunkry, po to, żeby przyciągnąć turystę między innymi i też zagospodarować mu czas, który spędza tutaj w gminie Tuczno.
Mieszkańcy Wałcza przemieszczający się ulicą Kołobrzeską w Wałczu mogą odczuć spory dreszczyk emocji. Ta ulica stała się jedną z najbardziej niebezpiecznych ulic w mieście. Wszystko za sprawą nieprzemyślanych prac remontowych.
Ulica Kołobrzeska w Wałczu. Remont drogi wojewódzkiej. Przez okres niemal 2 miesięcy jedna z najbardziej niebezpiecznych ulic w mieście Wałcz. Wszystko za sprawą braku wyobraźni przy remoncie drogi. Obie strony chodnika w kierunku do szpitala powiatowego były zdjęte do remontu jednocześnie. Dzięki temu ludzie przemieszczali się pieszo po asfalcie ruchliwej ulicy, często prowadząc przed sobą wózki z dziećmi. Dla każdego z nich była to niebezpieczna podróż.
No masakryczne jest. Przede wszystkim nie ma dojścia do szpitala. Jest robione odwrotnie, bo zamiast zacząć z tej strony, żeby było dojście do szpitala, zrobione jest z drugiej strony, gdzie praktycznie ludzie nie chodzą. No po prostu porażka. Jest rozebrane są dwie strony chodnika. Zamiast, nie wiem, zrobić jedną, później zrobić drugą, to jest rozebrane. Teraz widocznie coś się ruszyło, bo nie wiem, albo czy telewizję wyczuli, czy co, że jest to po prostu robione, ale i tak jest w bardzo powolnym tempie robione. Ulica w ogóle woła o pomstę do nieba, także to jest... Nie wiem, kto nad tym myślał. No nie ma co winić pracowników, tak? To powinna dyrekcja dostać porządnie po bacie. Także.
Jak pani ocenia tą drogę? Niebezpiecznie, bezpiecznie?
Oj, niebezpiecznie, niebezpiecznie. Przepraszam, do pracy się śpieszę.
Jak się dowiedzieliśmy od dyrekcji Koszalińskiego Oddziału Zarządu Dróg Wojewódzkich, według nich faktycznie powinno się skończyć chodnik po jednej stronie, a dopiero potem przenieść się na drugą. Kto przyczynił się do tego, aby ludzie podążali do szpitala i mieli dzięki krótkiej podróży podniesione ciśnienie? Może kierownik budowy, może inspektor nadzoru budowlanego. Ważne jednak jest to, że nikomu na szczęście nic się nie stało, a chodnik wkrótce będzie oddany w całości do użytku. Miejmy nadzieję, że winni wyciągną wnioski i więcej taka sytuacja nie będzie miała miejsca.
Finalizacja wielu inwestycji w Człopie zaplanowana jest na wrzesień. Są ścieżki rowerowe, inwestycje związane z gospodarką wodną. Największa z nich natomiast jest oddanie budynku komunalnego.
Najbliższe inwestycje dotyczą ścieżek rowerowych ponad 3 km w okolicach Dzwonowa i gminy Trzebin.
W tym roku mamy trochę tych inwestycji. Już rozstrzygnęliśmy inwestycje, czyli ścieżki rowerowe do dwóch miejscowości, miejscowość Trzebin i miejscowość Dzwonowo. Jesteśmy po przetargu. Roboty mają być wykonane do końca września. Następne to jest hydrofornia w Przelewicach i robimy następną inwestycję. To jest około 2 milionów, inwestycja jest dosyć duża. I następnie to mamy hydrofornię w Jeleniach.
I likwidujemy tę hydrofornię i podłączamy ją do miejscowości Mirać. Jest to około 2 km położenia przewodów na wodę.
Do końca września oddany zostanie także budynek komunalny z 8 mieszkaniami przy ulicy Brzozowej. Mieszkania będą wielkości około 50 m2.
Na pewno 4 mieszkania na dole są przystosowane dla rodzin osób niepełnosprawnych i pozostałe są normalne. Są rodziny w potrzebie, mamy około 40 rodzin, które złożyły podania. To są koszty nasze. Po przetargu wyszło nam ponad 1 000 000 złotych ten budynek. Wartość kosztorysowa była około 1,5 miliona, czyli dosyć ładnie to zeszło. Ten budynek ma być oddany do użytku, że mieszkańcy wprowadzają się, wieszają żyrandole, stawiają meble, ma być gotowy.
Gmina w przyszłości planuje kolejne inwestycje, również te, dzięki którym w gminie będzie mogła rozwijać się przedsiębiorczość powiązana z turystyką.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy w dzisiejszym wydaniu wiadomości. Przypominamy, że spotykamy się za 2 tygodnie w czwartek. Do zobaczenia.